Hej, siemanko, jestem Miazga16 i witam was dzisiaj w kolejnym filmie na kanale, w kolejnym odcinku z gry Harvest.io. I moi drodzy, update był w grze, który dodał, moi drodzy, pewną fajną rzecz. No, więcej FPS-ów, gra jest płynniejsza, jak widzicie. Tak minimalnie płynniejsza. I tu, moi drodzy, twórca pozbył się większości mapek, z tego co widzicie, co nie? No, i teraz pokażę wam jedną dziwną rzecz, którą update zepsuł. Grałem na mapce, co nie był odcinek na mapce z tymi ogórkami. Czy to są Nie. Nie, bakłażan też jest zielony chyba. Nie, nie bakłażan, tylko cukinia, właśnie, cukinia jest zielona, cukinia. No to właśnie, to może być cukinia, prawdopodobnie. Nie, to jest chyba ogórek. No to tak, zobaczcie, że niby nie grałem na tej mapce, ale tak naprawdę mam wynik najlepszy 93,8%, czyli na niej grałem. To tak, 1, 2, 3, 4, 5 mapek nam tylko zostało, 5 mapek. Czyli 5, moi drodzy, odcinków. No chyba, że twórca zrobił w ten sposób, że dopiero po zrobieniu tych mapek odblokują nam się następne mapki, ale wątpię w to. Wątpię w to, prawdopodobnie jest to tylko 5 mapek. No chyba, że będzie nagle, okaże się, że jest więcej. No to tak, ja, moi drodzy, no cóż, zrobię jakby takie cięcie, tak? No bo tutaj będziemy musieli niestety pograć na tej mapce, żeby odblokować następną, bo to już na tej mapie graliśmy, także jakby, znaczy, jakby zakończę ten film teraz, ale potem zrobię taką sklejkę z następnym filmem, z następnej mapki, także do następnej części filmu. Dobrze, wiecie co jednak postanowiłem, że jednak nagramy tę mapkę, no bo w końcu niewiele mapek nam zostało tutaj w tej gierce. Tam nic nie ma. Słuchajcie, jest taka sprawa, że ta aktualizacja była taka wielka. Zobaczcie, 100% można zdobyć na tej mapce. Zaraz wam pokażę, bo zagramy jeszcze raz. I mapki są o wiele dłuższe, 3 minuty. I jest nowy system tutaj zbierania plonów. Zobaczcie, że jak kosimy jakiś plon, to takie kolorki się w powietrzu pojawiają. Fajowe, więcej FPS-ów i 3 minuty arena trwa i da się zdobyć 100%. Zresztą, no nawet tutaj jest za dużo czasu z lekka, bo udało mi się zdobyć 100% i jeszcze tutaj musiałem pojeździć chwilę, żeby się nie rozwalić. No i kurde, powiem wam, że naprawdę kozak. Już nie ma tak, że jakiś bot przejmuje sobie, nie wiem, kilka plonów i nie da się zdobyć stówy. Tu już tak, ta gra już tak nie działa. Także można poprawić wszystkie wyniki. Wiecie co, nawet mógłbym zrobić specjalny odcinek, w którym poprawiam wyniki na każdej mapce. I tak wbijamy 100% na każdej mapie. To było fajne.
Niestety, moi drodzy, bot mi zajechał drogę, musiałem się zniszczyć. Najwyżej będzie, moi drodzy, taki odcinek powtórkowy. Nic się nie stanie najwyżej, że z jednej mapki nagram więcej odcinków i tak. Trzeba mniej plonów i może nagramy nawet tę mapkę, moi drodzy, w jednym odcinku. W sensie tak, że ja tu będę... No nie, żadnych cięć nie będę robić i po prostu uda nam się tę arenę przejść, bo tu jest ile? To 400, no prawie 500 plonów. Przynajmniej, moi drodzy, twórca postarał się i mniej plonów trzeba do następnej mapki. To mi się bardzo podoba, że doszło coś takiego. No tam zostawiłem jeden plon, ale zaraz po niego wrócimy. Zresztą mamy tak tyle czasu na tej mapie, że na spokojnie zdążymy po wszystkie plony. I już nie będziemy mogli pobić swojego rekordu, no bo 100% w końcu będzie. No i jak wcześniej mówiłem, 3 minuty to z lekka za dużo. Ale może być. Mi to nie przeszkadza. Jednak logika botów jest wciąż słaba. Niestety. O, tam jakiś plon został. Tylko sobie zbiorę. Nie wiem, czy uda się skręcić. Czekajcie, uda się, uda się. No spokojnie, tak, wiedziałem. No i patrzcie, zostały nam tylko te plony, które ten Peter zdobył. Wystarczy tylko znaleźć Petera i go zabić. Czyli on jest tam. On nam tutaj nie ucieknie. I rozwalił się i on gubi plony. I widzicie, 100%. Bo bot zgubił plony, które zdobył. Także musiałem się rozwalić, bo niestety strasznie tutaj pokręciłem, ale 100% udało się zdobyć. A, zapomniałem. Tryb samolotowy muszę włączyć, bo przecież tutaj reklamy w tej grze są.
Nie! Dobra, na szczęście to nie jest reklama, która naruszy prawa autorskie. Bo nie chcę mieć znowu spin o muzykę z reklamy. Bo takie spiny były. No i co, moi drodzy, arena trwa 3 minuty. Trochę dużo, no nawet z lekka za dużo, jak widzieliście. Ale fajnie to wygląda, że boty gubią plony. No i możemy tak, moi drodzy, zdobyć 100%. Nawet jak przejdziemy wszystkie mapki, to mógłbym zrobić specjalny odcinek, w którym przebijam wszystkie wyniki, chociaż na pewno dojdzie kolejna aktualizacja do tej gry, dodająca, nie wiem, jakieś 30 nowych map. Twórca w tej grze jest sprytny, więc na pewno doda mnóstwo nowych mapek. Ten update mi się bardzo podoba. Się naprawdę twórca postarał, a ostatni update dodający tyle mapek, co było, no to nie był taki fajny. Dobra, my się zajmiemy tym Chrisem na spokojnie. Później go dopadniemy. Tam jakieś plony leżą, ale... Czekajcie, to uda mi się skręcić. Udało się. Tu są moje wózki. Dobra, trzeba jechać, moi drodzy, pod górę, po te plony. To będzie 100% już. Tak? 100%. Uhuhu, udało się wyjechać, a moje lekkie obawy, że jednak... I wiecie co, rozwalę się. Dlaczego? No bo nie opłaca mi się 50 sekund czekać. Skoro i tak mam 100%. Za rozwalanie botów nie ma dodatkowych plonów, szkoda. Mogłoby dojść coś takiego, że na przykład za, nie wiem, trzech zniszczonych botów mamy plus, nie wiem, 3, 30, nie wiem, jakoś tak mówię, 3% dodatkowych plonów. Podobałby mi się taki update.
Co prawda ten update jest i tak bombowy. I no, w kwestii długości mapy, no to w sumie ona jest idealna, bo jeżeli ktoś gra jako nowy w tę grę, to mógłby no nie wiedzieć, jakoś, no nie, po prostu słabo by mu szło, więc dlatego tyle czasu jest. Spoko, może to może dlatego tyle czasu. No ty Kamilo, ty wredna żmijo, no wreszcie padłaś, nice, mam twoje plony. Ciekawe, czy uda mi się tu przyjechać. Udało się. Elegancko, to ja sobie tutaj teraz uzbieram te 100%. I co, nie opłaca nam się czekać, moi drodzy, do 0-0. Bo czasami jest to nawet minuta. Minuta, moi drodzy, przewagi nad czasem. Tam plony zostały. Później je zdobędę. No tam jakieś plony zostały. No dobra, muszę po nie tam pojechać. Czyli co? Mamy minutę przewagi nad czasem. Czekajcie, tak trochę będę sobie tu kręcić się, żeby się nie rozwalić od razu swoje wózki. No i teraz mogę się rozwalić. Chcę rozwalić się, dobra, rozwalę się samo siebie, bo te boty są głupie i uciekają. Czyli widzicie, najszybciej idzie nam z ogórkami i z drzewem, najkrócej, w sensie, no jest najkrócej. Najmniej jest w sensie tych grzybów i tego fioletowego. W sensie najkrótsze są nasze pociągi, gdy mamy zbierać fioletowe i te plony i grzyby, bo tego jest mało. Myślę, że moi drodzy, nagramy tę całą mapkę i następny odcinek z następnej mapki, bo nagrywam po prostu po dwa odcinki. Jeżeli będzie więcej mapek, jeżeli się okaże, że następne mapki odblokowują się dopiero po przejściu tych, no to będzie jednak więcej odcinków.
Ale będą one ciekawsze na pewno. Ale oprócz tych zwykłych tutaj, moi drodzy, mapek, to jeszcze mam na pewno w planach przejście tych mapek, żeby zdobyć 100% na każdej, bo to trzeba po prostu zrobić. Idź ty kurde, rozwaliłem się. No ale sobie pozbieram najpierw plony. I elegancko, możemy lecieć po stówę. I to nareszcie, moi drodzy, niszczenie botów coś nam da, bo tak no zazwyczaj nic nie dawało. Mniej więcej po niku mogę zgadnąć, który bot ma plony i gdzie on jest, bo wiecie, ten kolor zdradza. Henry, chcesz się zniszczyć? No właśnie. Tak myślałem, że chcesz paść. O, Chris tu jeszcze jest, ten bot. Nie wiedziałem, że on tutaj ma jakiekolwiek plony. To trzeba Chrisa zniszczyć. Tylko gdzie on? O, tutaj będzie skręcał, tu będzie jechał. Tylko że on tutaj dropnął plony. Och, udało się skręcić po nie. Bo czasami jest tak, że jak bot zgubi plony w waszych wagonikach jeżdżących, to trudno jest je zdobyć. Chris. Jeszcze Johna trzeba dopaść, bo John też nam ukradł trochę plonów. Padnij! No kurde, no ja padłem. To widzicie, ta gra niestety tak działa. No cóż, lecimy.
No akurat bot musiał zgubić plony w tamtym miejscu, tym najtrudniej jest zdobyć je. Podnieść. O tu, o jest, są, mamy je na szczęście. Już 40%, elegancko. Czuję się normalnie teraz jakby to była, nie wiem, inna gra, na przykład, nie wiem, Harvest.io 2 albo coś takiego podobnego, bo ta gra już nie przypomina tego samego, co było wcześniej. Inna ruchliwość botów, plony jakoś inaczej reagują na nasze noże w sensie grafika. No, co do czasu trochę wydłużony. No, trochę, no, z 2 do 3 minut, to sporo co nawet. Stuwa mapy jest tutaj, tak? I to jak zbiorę, to mam stówę. A nie, tu jeszcze jest plony. To są plony i mam stówę. Także myk. Ej, mało tego fioletowego zdobywam. Serio, kurde, ale lipa z tym, co nie? Najgorsze, że muszę iść teraz, złączyć dwa filmy, żeby móc nagrywać następny, bo potem mi się pomyli i wrzucę w złej kolejności, jak ostatnio te Paper.io. Nie Paper.io, kurde. Co to jest za jak nagrywałem, że źle wrzuciłem? A, Harvest.io i Paper.io kolejnością pomyliłem, a tam mówiłem coś o... W Harvest.io mówiłem coś o Paper.io, a Paper.io mówiłem, że coś, już wrzuciłem wam film, a Paper.io wyleciało po Harvest.io i to się taka pomyłka była ostatnio na kanale. Właśnie, bo nie sprawdziliśmy, czy zostały skasowane te glitche, które ostatnio były w grze. Trzeba by to sprawdzić.
Filip! Otwórz te drzwi i psa wpuścić do pokoju.
Czekajcie. Już, moi drodzy, musiałem zrobić małe cięcie, no i padło mi się. No spoko, no. Także lecimy, moi drodzy, jeszcze raz.
Ale jak na przykład masz odpalony ten program do łączenia filmów, ten, który ja mam, to w miarę szybko się łączy ten film, bo tak czasami jest jak na przykład no to już na przykład montuję, złączam sobie potem te filmy, na przykład vloga jak montuję, no to potem muszę, na przykład jak blokuję telefon, to muszę dłużej poczekać. Dłużej czekać na taki film, aż się skonwertuje, ale jak już się skonwertuje, tak no to jest wszystko ok. Tam się nic nie zmienia w filmie, wszystko dobrze. Ale jak na przykład mam odpalony program i tak sobie po prostu czekam, patrzę na jak ten pasek gdzieś powoli tam no do końca, do 100% bierze, no to już, moi drodzy, szybciej się bierze. Po prostu na wyłączonym smartfonie dłużej się film konwertuje. I tak swoją drogą już mnie bot jakiś przebił. James. O, już go nie przebiję, bo już 50% zdobył. O, to ten bot. Ale spokojnie, odbierzemy mu zaraz tę masę. Zresztą się zniszczył już. No i tutaj mamy ostatniego bota. Gdzieś? Gdzie jest John? Tu jest John, dobra. John, a już zamknąłem tak, że nie ucieknie. A nie, tu ucieknie, sorry. 100% elegancko. No jeszcze zdążymy, moi drodzy, z dwa razy nawet zagrać. Znaczy ta gra, moi drodzy, już powoli tak się nudzi. Wiecie co, możliwe, że nagrywałem już z tej mapki odcinek, ale już tak mam... Nagrać, to już nagram jeszcze ten jeden film, przecież nie zaszkodzi. To nie moja wina, tylko twórcy. Bo twórca akurat update'a zrobił. Gdybym wiedział, że update aż tak bardzo zmieni grę, że skasuje mi, moi drodzy, postęp, jaki na mapce zrobiłem, no to już, no to raczej bym, kurde, nie aktualizował, ale że to taki duży update, to się nie spodziewałem.
Już jakiś bot 12%. No to Harbert, ten niebieski, co akurat tu jest. On ma tyle. No dobra. I mamy już masę tego gościa, tylko ten czerwony tam co podjechał, ten Peter zaraz nam będzie kradł. Zresztą już tam kradnie, widzę. No ukradł nam sporo masy, ale my go ukradniemy z powrotem. Zabierzemy mu to. O, jest ten glitch dalej, bo ten botwuk też miał tego glitcha co ja. Dobra, Emma, to ty tyle masz procent, tak? 7,5. To dobra, akurat. To fajnie, że przyjechała przeze mnie i się nic temu botu nie stało. Dobra, jeszcze raz, moi drodzy, gramy na tej mapce i zaraz lecę złączyć te filmy. Potem nagrywam znowu odcinek z Harvest.io, a potem dwa odcinki z Good Pizza, Great Pizza. Ogólnie sporo nagrywam, żeby zakończyć te wszystkie serie. Już na przykład zakończyliśmy z Brick the Hoops, bo Brick the Hoops mi się już znudziło. W sumie to mój Brick the Hoops znudziło mi się jakoś tak po 15 odcinku, jak zacząłem nagrywać, no to potem znowu zobaczyłem, że ta gra wcale nie jest taka jak, no. Z początku, jak gdzieś tam w informacji wiedziałem, to gra miała mieć 100 poziomów. No ale to było ileś tam lat temu. Teraz to ta gra ma z 10 tysięcy poziomów pewnie. Jakbym ją nagrywał, to pewnie tyle by byłoby. Jeszcze więcej pewnie. No tutaj... No panie bocie, ale miałeś pan masy. Zawsze... O Jezus Maria, skręciło mi się. No chciałem plony wyzbierać. Zawsze jak gram w grę IO, gdzie są procenty, to zawsze mi się kojarzy z Agario.
Dobra, no mamy mało punktów, 50%, a już mi się minuta zbliża, no ale żałośnie mi teraz poszło. Jezu, tak daleko musiałem jechać po plony. Czekajcie, ja tak skręcę sobie, bo tutaj. Tu jest, o nie, ty Johnie wredny. Haha, zginęłeś. Jak dobrze. Czyli tu są, a nie, tutaj wyzbierałem wszystkie plony. No gdzie ty tam jedziesz, ty głupi bocie? No znowu bot przejechał przez moje noże. No i jak to się stało? No to co, moi drodzy? Dzięki wielkie za oglądanie filmu z gry Harvest.io. Właściwie się przez chwilę chciałem powiedzieć Pay Per You, ale to była oczywiście gra Harvest.io. Jeżeli chcecie kolejny film, to piszcie śmiało. No, odcinków nie będzie za dużo, bo będzie trochę mniej. No to wychodzi, moi drodzy, że no, mapki są trudniejsze. W sensie, bo te boty troszkę inaczej teraz jeżdżą i dodatkowo jakiś taki dziwny glitch jest, że przejeżdżają przez nasze noże bez zniszczenia się. Znaczy, one powinny jakby dotknąć naszego kombajnu, ale przecież jak przejeżdżałem przez noże, to i tak się rozwalałem, także dziwna sprawa. No i ten czas, trochę za dużo tego czasu, ale spoko, tak to, że możemy te 100% zebrać, tak zawsze. Brakowało nam trochę do 100% i mówiłem, nigdy, kiedy, no, mówiłem, że oj, nigdy nie będzie się dało zebrać 100%, a tu nagle taka magia. Także tu na tych wszystkich mapkach będziemy musieli zebrać sobie te 100%. Może będzie taki specjalny odcineczek kiedyś, moi drodzy. Także dzięki wielkie za oglądanie filmu. Zapraszam was oczywiście do subskrypcji kanału wraz z dzwoneczkiem, zostawienia łapeczki w górę. Zapraszam na poprzedni film, na następnego, na razie cześć, hej hej. Zapraszam was oczywiście koniecznie, żebyście zostawić łapeczkę w górę, subik i subika wraz z dzwoneczkiem, także elo.